O, łóżeczko z tyłu widać, no ale cóż, taka kamerka niestety na łóżeczku kołderka będzie zawsze widoczna na kamerce. No to jest normalne. U mnie, w moim pokoju, tu gdzie sobie mieszkam, tak? <laughs> Natomiast teraz już sobie zaczniemy to <clears throat> całe dziwne spotkanie. O, w ten sposób się wyrażę. Dziwne. No tak, dziwne niestety. Bo jeszcze, jeszcze jakiś czas temu byłem przekonany, że wiem dużo na temat prawa przyciągania. I tak samo wiele osób na tych spotkaniach mówi o tym, albo słuchając już pewnych tych dostępnych nagrań, które my otrzymaliśmy od pewnego człowieka, za które on zapłacił ogromne pieniądze, a daje nam to za darmo. <laughs> Po prostu jak zacząłem tego słuchać już nie raz, to stwierdziłem, że nic nie wiem na temat prawa przyciągania. Nic. A wiele osób tak sobie myśli, o ja wiem wszystko na temat prawa przyciągania. To wtedy właśnie jest takie pytanie zadawane na takim spotkaniu, że jeżeli dana osoba mówi, ja wiem dużo na temat prawa przyciągania, to pytanie jest tak, to pokaż swoje rezultaty. Co to znaczy rezultaty? Bo co to są prawa przyciągania? Prawa przyciągania to jest coś, co my chcielibyśmy osiągnąć, zdobyć, mieć. Tak? Czyli co? Idealnego partnera do życia. Idealnych przyjaciół, żadnych kłótni nigdy z nikim. Idealne dzieci. Dom. Hajs, kasę. Taką, żeby żyć sobie na spokojnie, nie pracować gdzieś na etacie, nie zapierniczać jak głupi osioł, czyli po prostu mieć coś, co, co chcielibyśmy mieć, tak? Więc jeżeli ktoś mówi, że zna prawa przyciągania, a niestety pracuje na etacie, to nie zna ich, niestety. I nie wiem, czy wiesz, ale prawa przyciągania stosujemy od dziecka, od urodzenia. Nie wiesz pewnie o tym. Słuchajcie, <clears throat> ten człowiek, miliarder amerykański, który to ujawnił jakiś czas temu w Alpach na takim spotkaniu, brał za to od takich poważnych ludzi dwudniowe spotkanie, trzynaście godzin, pierwszego dnia osiem godzin, drugiego dnia pięć godzin. On wziął za, te, za ten cały wykład dwudniowy dziesięć tysięcy dolarów.
I oczywiście wiele osób, wielu ludzi na tym spotkaniu było. Był też człowiek, właśnie Polak, już obecny mój przyjaciel, który nam to udostępnił. Przez oczywiście długi czas nie zamierzał tego udostępniać, ponieważ tak to właśnie jest wśród tych ludzi, którzy już mają dostęp do takiej wiedzy, że po prostu tego nie udostępniają dla takiego przeciętnego Kowalskiego. Ale w końcu on postanowił to zrobić, bo on naprawdę osiągnął ogromny sukces. On mówi na spotkaniach, że on osiągnął w ciągu roku czasu tysiąckrotnie więcej niż w ciągu ostatnich trzydziestu pięciu lat swojego życia. Co to są prawa przyciągania, kochani? Nie mamy o tym zielonego pojęcia, niestety. E, no, podam na przykład, o, taki przykład. Jest o tym mowa w jakiejś tam y, książce typu Sekret czy innej. Ja palę papierosy. Kupuję paczkę papierosów, tak? Z tyłu jest taki obrazek z takim papieroskiem, ale najczęściej na paczkach papierosów jest obrazek czarnych płuc. I co wtedy się dzieje? Pewnie nie wiesz. Paląc papierosy myślisz sobie, no dobra, ale ja tu zażywam jakieś leki, tak? Yy, pomagam sobie, rozumiesz, czyli po prostu dbam o siebie. Nie, nie dbasz. Nie, bo ty myśląc o tym, że zażywasz jakieś leki, dbając o siebie, usprawniając swój system oddechowy, nie robisz tego. Wręcz przeciwnie. Wiesz czemu? Bo jak taka paczka leży na stole, a ty przechodzisz z kuchni do pokoju, z pokoju do kuchni i tak dalej, i tak dalej, to twój wzrok na to patrzy. Twój wzrok to widzi. A jak twój wzrok to widzi, to idzie to, to informacja do podświadomości, że ty tego chcesz. Czyli te czarne płuca na tej paczce, ty tego chcesz. Wyobrażasz to sobie? I teraz ta informacja leci gdzieś do wszechświata, tam jest potęgowana i wraca do ciebie. I nie ma znaczenia, że ty będziesz sobie brać jakieś leki. Zapa- w końcu przyjdzie zapalenie płuc, w ciągu przyjdzie rak. Bo tego chcesz. Teraz wyobraź sobie, pracujesz na etacie. Pracujesz na etacie, zarabiasz jakieś pieniądze, zapierniczasz jak głupi osioł, rozumiesz? Widzisz, że tam inny pracownik zarabia trochę więcej, jakiś kierownik zarabia jakieś niebotyczne pieniądze, tak? I ty sobie myślisz, kurde, jak już tyle lat tu pracuję, takie gówno zarabiam. I teraz zobacz, co jest w twojej głowie, że pracuję tu już ileś czasu i gówno zarabiam, tak? Nic nie zarabiam, albo zarabiam tylko takie pieniądze, które starczają mi na życie, a chciałbym zarabiać więcej. Ale nie będziesz zarabiać. Wiesz czemu? Bo tego chcesz.
Bo w momencie, kiedy w głowie mamy informację tego typu, że dlaczego ja tak mało zarabiam, to informacja do wszechświata i do twojej podświadomości idzie taka, że ty tego chcesz. Wiesz o tym? Nie wiesz. Czy wiesz o tym, że gdybyś na przykład, nie wiem, przed lustrem wziął sobie zeszyt, piękny flamaster albo długopis i pisał codziennie. Dziękuję, na przykład żyjesz w Polsce, tak? Dziękuję za pięć tysięcy złotych miesięcznie. Dziękuję za dochód pięć tysięcy złotych miesięcznie. To za jakiś czas, nie wiadomo skąd, bez żadnego planowania skąd to może być, skąd to może przyjść, za jakiś czas twoja podświadomość i ten cały wszechświat da ci tę możliwość. Spadnie to nagle z nieba. Kolejny przykład. Ludzie często dbają o swoją cerę, o swoje ciało, szczególnie kobiety. To jest normalne, prawda? Kobieta musi dbać o swoje ciało. Mężczyzna raczej też. Ale zobacz, co jest w naszej głowie bardzo często? Starość, nie radość. Znasz takie przysłowie? Starość, nie radość? Co w tym momencie masz w głowie? Starość. Co idzie za słowem starość? Zmarszczki, zmarszczona twarz i tak dalej, i tak dalej. Natomiast gdybyś stanął, stanęła przed lustrem codziennie, przynajmniej raz, dwa, trzy, pięć razy dziennie, przed lustrem w łazience, albo może masz takie duże lustro gdzieś na jakiejś szafie, stanął, stanęła przed tym lustrem i mówiła do siebie w ten sposób. Tak jak ja na przykład mówię. O, cześć, ale od jakiego, od jakiegoś czasu dopiero, bo wcześniej o tym nie wiedziałem. O, cześć Andrzej, kurde, świetnie wyglądasz. Wyglądasz na trzydziestolatka. Masz wygląd ciała trzydziestu lat. Ja mam wygląd ciała trzydziestu lat. Dziękuję, to jest piękne. U mnie już nie ma informacji w głowie starość, nie radość. To zostało wyeliminowane. Rozumiesz to? I za jakiś czas wiem, że moje ciało zostanie tak jakby przywrócone do wyglądu trzydziestolatka. Bo ja sobie to programuję. I to leci też do wszechświata, jest potęgowane i wraca do mnie. Więc powiedz mi, co wiesz na temat prawa przyciągania? No? Chyba nic. Jak ja spojrzałem na swój film, jaki, bo ja często nagrywam filmy tu w Glasgow, w Szkocji, to przed kamerą coś tam pokazuję. Obejrzałem sobie swój film sprzed dwóch lat. Jak ja wyglądałem na tym filmie, ja się przeraziłem. Ja myślę, co, co to jest za facet? Ja go znam? Tu takie zmarszczki ogromne, ja wyglądałem na osiemdziesięciolatka, kuźwa.
A teraz jak patrzę na siebie, jest inny facet. Ale stosuję właśnie te elementy prawa przyciągania, mówiąc do siebie, myśląc o sobie jako o trzydziestolatku, o przystojnym, wspaniałym facecie. Rozumiesz to? Pewnie nie. A teraz zobacz. Ten człowiek, który był na tamtym spotkaniu u tego Kevina w U S A, zapłacił za to dziesięć tysięcy dolarów, daje nam to za darmo. Oczywiście jest tam pewien aspekt. Nie ma, nie mogę teraz go wyjaśnić. Ale ja tu mam dostęp za darmo i tobie też mogę to dać za darmo. Mam do tego prawo. Ale teraz zobacz, co jest w twojej myśli? Jeżeli coś jest za darmo, to jest blefem, tak? To jest oszustwem, tak? To jest w twojej głowie. Ale teraz pomyśl sobie. Idziesz, o, jesteś na plaży załóżmy, tak? Taki przykład, jesteś na plaży. Znajdujesz torebkę i w tej torebce jest portfel, tam jest tysiąc złotych. To co z tym robisz? No, możesz zgłosić gdzieś do jakiegoś urzędu i to oddać, tak? Albo wziąć to dla siebie, ale jak weźmiesz to dla siebie, to co pomyślisz? Że masz szczęście, że to znalazłeś? Czy nie? To jest za darmo, to jest blef, to jest głupota, nie, to, to nie, to jest durnota, nie, to, to, to jest, to się nie, to do śmieci, od razu do śmieci. Czy nie? To pomyśl logicznie. Co jest w naszej głowie? Co mamy programowane od lat? Przez T V, przez właśnie tego typu media, od tych miliarderów. Oni to wszystko zapoczątkowali, żeby przeciętny Kowalski tak siebie programował, żeby nigdy nic nie osiągnął. Rozumiesz to? Bo naszym zadaniem jest harówa na etacie dla nich. Więc w momencie, kiedy ty wmawiasz sobie coś tutaj w głowie, że za darmo to jest blef, to jest głupota, to jest naciąganie, to ty tego chcesz. Czyli tak naprawdę nic nie osiągniesz, rozumiesz, jeżeli będziesz stale siebie tak programować. Rozumiesz to? Twoim zadaniem jest stale programować siebie w ten sposób, swój umysł, że jesteś idealną istotą, jesteś cholernie bogaty, masz wspaniałego partnera życia, wspaniałe dzieci, wspaniałych przyjaciół, masz idealne zdrowie i tak dalej, i tak dalej. W twojej głowie nie może być żadnej informacji typu, że to, yy, że to ci nie pomaga, że tu mało zarabiasz, że chciałbyś mieć lepiej w życiu, a nie masz. No właśnie. Bo jeżeli myślimy stale w ten sposób, tak jesteśmy programowani od dziecka, to jesteśmy programowani do tego, żeby nic nie osiągnąć. Żeby nic nie zdobyć.
Prawa przyciągania były przekazywane głównie przez rodziny królewskie od pokoleń, od tysięcy lat. Faraonowie znali prawa przyciągania i dlatego byli faraonami. W rodzinach królewskich królewiczowie, <laughs> królewicze, księżniczki, oni mają dostęp do tych informacji. Dlatego oni stoją zawsze na najwyższych poziomach na świecie. I czasami jakiś właśnie miliarder chce pokazać to dla swojego znajomego, swojego przyjaciela i udostępnia mu to na priv. I co się okazuje? Okazuje się, że ten miliarder, który nam to udostępnił, właśnie dla tego człowieka, co był tam w, no, w Alpach i słyszał to wszystko, i jest to nagrane, mamy to nagrane w języku polskim z tłumaczem. Przepraszam, zgubiłem wątek, jak mi z nosa zaczęło lecieć, kurde, co ten w Alpach tam powiedział, ten miliarder. W każdym razie powiem tak. Mamy dostęp do tych nagrań. trzynastu godzin nagrań z tego jego całego wykładu dwudniowego. I to, co on tam opowiada, to wybacz, ale książka Sekret, książka Potęga Podświadomości, wszelkiego rodzaju inne książki, nie ma tamtego. I nie może być. Mało tego, jak ci ludzie, którzy osiągali potężne... A, wiem, co chciałem powiedzieć. Ten właśnie miliarder udostępniał te informacje dla swoich prywatnych przyjaciół, uczył ich tego. I teraz wyobraź sobie, że taki człowiek, który śpi na materacu, pracuje w, w jakiejś tam pizzerii, tak, w wynajętym pokoju, i on mu to udostępnia, on go tego uczy przez jakiś długi czas oczywiście. Ten człowiek po dwóch latach ma firmę wartą dwieście milionów dolarów, kurwa! W pale się nie mieści. Kochani, nic nie wiemy o prawach przyciągania. Nic. A stosujemy od urodzenia. Bo jeżeli rodzice nam mówią, ty gnoju, ty rób to, ty rób tamto, ty masz to wprowadzane do głowy. I do twojej podświadomości. A to, co jest w twojej podświadomości, wychodzi dopiero po wielu miesiącach, a czasami po wielu latach. Nie wiedziałeś o tym, prawda? Nie wiesz o tym. Więc zobacz, moje zęby. Nie mam zębów, mam jeden ząb. Wyrwali mi wszystkie, miałem próchnicę. Jestem schorowanym człowiekiem. Ale co było, co było w mojej głowie przez wiele młodych lat? Obserwowałem filmy różnego rodzaju, gdzie się ludzie strzelają, biją, mordują i tak dalej, i tak dalej. W szpitalach pokazywali choróbska różnego rodzaju, w telewizji i tak dalej, i tak dalej. I ty sobie myślisz, żeby tylko mnie to nie spotkało.
Ale programujesz to sobie w głowie. Widzisz tą chorobę tego człowieka i myślisz sobie, żeby ciebie to nie spotkało. Ale ty tego chcesz, bo o tym myślisz. Ja pierniczę. Nie mamy pojęcia o prawach przyciągania. To, co jest w książkach pisane, oczywiście tam jest wiele fajnych elementów, ale z tych książek tylko garstka ludzi osiąga efektywne rezultaty. Tylko garstka ludzi, większość nie osiąga nic. Dlatego, że w tych książkach nie ma tych ważnych elementów i nie może być. A jak wychodzi książka, w której ktoś udostępnia te prawdziwe elementy z prawa przyciągania, to ta książka natychmiast jest likwidowana z rynku. Nie wiedziałeś o tym, prawda? Mówię ci, to co jest na tych trzynastu godzinach nagrań z prawa przyciągania, to po prostu ludzkie pojęcie przechodzi. I tego się słucha wielokrotnie, aż żeby to weszło do naszej głowy, żeby to stało się takim, można powiedzieć, stałym, codziennym, aktywnym życiem. Rozumiesz? Taki przykład podam. Z, nakładasz buty, tak, ze sznurówkami i za, zawijasz te, znaczy no, yy, zawiązujemy sznurówki i zastanawiamy się nad tym, jak to robimy? No nie, bo mamy już to w głowie od lat. Po prostu robimy to z automatu. I teraz chodzi o to, żeby mieć w głowie, w automacie tak zwanym, w tym automacie, te wszystkie elementy, które powodują, będą powodować to, że ty będziesz osiągać i zdobywać wszystko to, o czym tylko marzysz. Rozumiesz to? Ale to nie jest tak, że przesłuchasz sobie te trzynaście godzin raz. Nie. Wiele razy. Mało. I teraz kolejna sprawa. Ile razy słyszę typową wymówkę kozy? Andrzeju, słuchaj, no dobra, jestem już na drugiej godzinie, na trzeciej, czwartej godzinie, mija tydzień czasu, on mi mówi, że on nie ma na to czasu. A co mnie to obchodzi? To jest wymówkoza. A masz czas na telewizję? Masz czas na wiadomości? Masz czas na to, żeby, nie wiem, yy, obejrzeć sobie film, pójść do kina, napić się piwka z kumplami? Masz na to czas, nie? Na to masz czas. Ale nie masz czasu na to, żeby posłuchać trzynastu godzin nagrań tak ważnych dla twojego życia, żeby całkowicie zmienić swoje życie. Nie masz na to czasu, prawda? Co mnie to obchodzi? To jest twoja sprawa. Czy ja ci mówię, żebyś to robił? Czy ja ci mówię, żebyś na, naprawdę słuchał tego tu, bo ci zamknę w pudle i masz tego słuchać? No nie. Ja ci daję dostęp do czegoś, co dostaliśmy za darmo. I tam jest tak potężna wiedza, że to się w ogóle w głowie nie mieści.
I teraz jak ty sobie myślisz, że to jest za darmo, to jest blef, to sobie tak myśl. To znaczy, że chcesz tego, żeby to był blef. I nic nie osiągniesz. Mało tego, tam są takie informacje, że na przykład ludzie sobie wyobrażają po tych książkach typu The Secret, tak, że jak chcą się stać bogaci, tak, to wyobrażają sobie, że i piszą to też również w zeszytach, załóżmy, czy jak na jakieś tam flamastrami gdzieś na kartkach, piszą takie rzeczy, że chcę zarabiać milion dolarów, albo dziękuję za ten milion dolarów. Bzdura! Nie wolno tak robić. Nigdy nie widziałeś miliona dolarów. Widziałeś kiedyś na własne oczy w swoim koncie bankowym milion dolarów? Nie. My możemy programować siebie powoli. Czyli dziękuję na przykład, w tej chwili piszemy sobie w zeszycie, dziękuję za te pięć tysięcy złotych miesięcznie. Jak już będziesz osiągać te pięć tysięcy, które przyjdą nagle z nieba nie wiadomo skąd, to wtedy zaczynamy programować sobie coś innego. Dziękuję za te dziesięć tysięcy złotych miesięcznie. Bo jak od razu będziesz sobie próbować programować siebie na od razu jakiś milion, zapomnij. Bo nigdy tego wcześniej nie miałeś. Więc twój system neuronowy nie jest do tego przystosowany. Twoja podświadomość nie jest do tego przystosowana. Powiedz mi, chcesz otrzymać dostęp do tych trzynastu płyt z nagrań, tych nagrań audio po polsku z lektorem polskim na temat prawa przyciągania, czy nie? Napisz mi w komentarzu. Za darmo. Napisz mi w komentarzu, czy jak to jest za darmo, to ja nie chcę. No to jak nie chcesz, to dawaj dziesięć tysięcy dolarów płacimy na moje konto i dostaniesz. Albo dostaniesz za darmo. Chcesz? Napisz w komentarzu. Już ludzie w tej naszej utajnionej grupie na Facebooku zamkniętej już osiągają ogromne rezultaty. Raptem po paru miesiącach słuchania i stosowania tych, yy, tych rzeczy, które są na tych nagraniach z prawa przyciągania. Nie wiesz o tym. Nawet nie przypuszczasz. No bo skąd możesz o tym wiedzieć? <clears throat> Mówię, to co dostaliśmy raptem parę miesięcy temu, to w ogóle zmienia całkowicie pojęcie tej planety. Pojęcie myślenia tego świata. Wszystko zmienia. I nie wiedzieliśmy o tym wcześniej, że prawa przyciągania stosujemy od dziecka, od samego urodzenia. Szok. Dlatego ja wiem po prostu już po tych nagraniach, które słucham często, powtarzam je sobie, że za jakiś czas będę wyglądał jak trzydziestolatek. Na przykład spójrz na moje włosy. Oświetlę je bardziej, przybliżę lampkę.
No nie, nie będzie tak widać. <laughs> Niestety. Rok temu wszystkie moje włosy były siwe. Siwe. Czemu teraz są ciemne od paru miesięcy, coraz bardziej ciemniejsze? Wyjaśnij mi to. Nie stosuję żadnych elementów yy, medycznych, czy tam jakichś, wiecie, żele i tak dalej, żeby tu poprawiać sobie kolor, kolor włosów. Nie. Dlaczego one są coraz ciemniejsze? Dlaczego mam coraz mniej zmarszczek na czole? Mam pięćdziesiąt sześć lat, kuźwa. Wyjaśnisz mi to? Szok. I wiem, że będę zarabiał grubą kasę. Na milion procent wiem o tym. Ale czy ty też chcesz? Nie wiem. Czy chcesz mieć idealną rodzinę? Nie wiem. Czy, czy chcesz mieć idealnego partnera, jeżeli go obecnie nie masz? Nie wiem. Chcesz mieć idealne dzieci? Uczące się naprawdę takich właśnie rzeczy, które w domu zachowują się jak wspaniali przyjaciele? I tak samo cała twoja rodzina jak wspaniali przyjaciele? Pewnie nie. Bo w twojej rozmowie codziennej z innym Polakiem co drugie słowo jest na K. A wiesz, kurwa, ja pierdolę, ty chuju jebany. Niestety. Tego byliśmy uczeni od, od dzieciaka. I tego rodzaju słownictwo, tego rodzaju myśli, tego rodzaju emocje, uczucia doprowadzają do naszego upadku. Upadku. Schodzimy na dno. Starzejemy się, bo tego chcemy. Wmawiamy sobie starość, nie radość. Wmawiamy sobie to, że człowiek żyje na, na ziemi osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat. To znaczy, że chcemy umrzeć mając osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat. Nie wiesz o tym. Chcemy tego, bo o tym myślimy. Nie wiem, czy wiesz, ale wszystko, o czym myślisz, to się staje w twoim życiu. Każda twoja myśl zamienia się w czyn w twoim życiu. Czy teraz, czy jutro, czy pojutrze, czy za kilka miesięcy, czy za rok, czy za dwa. Każda twoja myśl, negatywna i pozytywna, zamienia się w czyn w twoim życiu. Nie wiesz o tym, prawda? A ci miliarderzy to wiedzą. I większość z nich jest, ma młody wygląd, ma wspaniałych przyjaciół, lata prywatnymi odrzutowcami, mają kasy full taki, że w pale się nie mieści. I to nagle do nich przychodzi. Myślisz, że oni planują sobie coś, założenie jakiejś firmy, rozumiesz, i, i, i to zaraz tu będą majątki? Nie. To nagle przychodzi skądś jakaś dziwna oferta. Co? Co ty mi proponujesz? Co ja mam tam tyle zarabiać? Co? Nagle przychodzi to nie wiadomo skąd. Bo mamy to wprogramowane w głowie.
A jak będziemy sobie programować wcale coś takiego, że kurde, ja takie gówno zarabiam, a tak ciężko pracuję, no to tego chcesz. Rozumiesz? Pewnie nie. Okej, ile czasu prowadzę? Niecałe pół godziny. Wystarczy, kochani, nagadałem się, troszeczkę też takich emocji negatywnych było. E, wybaczcie mi. Wkleję wam link. Kto będzie chciał, chciała wziąć udział w dzisiejszym spotkaniu w pokoju, w tak zwanym pokoju ZOOM. To jest pokój taki konferencyjny, w którym po prostu no, ileś tam kilka, kilkanaście osób słyszy osobę prowadzącą, jak o tym wszystkim opowiada przez pół godziny. I po tym, po tym spotkaniu dopiero możesz otrzymać właśnie yy, ode mnie, czyli od osoby, która zaprosiła Cię na to spotkanie, możesz otrzymać dostęp do tych trzynastu płyt. Za darmo. Za darmo. Więc możesz wziąć udział w takim spotkaniu w pokoju ZOOM. Ja też tam będę oczywiście. Spotkanie dla osób zainteresowanych odbywa się codziennie od poniedziałku do piątku w godzinach o dwunastej i dwudziestej według czasu P L i w soboty o godzinie dwudziestej czasu P L. Pokój ZOOM jest otwierany o jedenastej czterdzieści pięć i tak samo o dziewiętnastej czterdzieści pięć, ale nie wejdziesz już do pokoju po dwunastej pięć i tak samo po dwudziestej pięć, ponieważ osoba prowadząca mówi przez jakieś dwadzieścia minut i wchodzenie w środku po prostu nie ma sensu. Link do pokoju ZOOM otrzymasz ode mnie na Priv, na Messenger, czyli na Facebooku. Lub jak nie wiesz, co to jest pokój ZOOM, to otrzymasz link do takiego nagranego spotkania około trzydziestu minut.
Ok. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Będę takich live'ów prowadził dużo więcej. Nie wiem, czy codziennie, nie ma sensu chyba codziennie, przynajmniej raz na parę dni będę prowadził. Z czasem oczywiście coraz więcej informacji będę udostępniał, ale też nie mogę tych informacji tak jakby udostępniać, takich tych prawdziwych, które są na tych trzynastu godzinach nagrań. To jest bez sensu. Ja nie będę sobie wymyślał własnych rzeczy. Jak musisz ty posłuchać tego właśnie, tej informacji, tego przekazu od tego miliardera, ok? Bo on to ujawnił naprawdę dla niewielkiej grupy ludzi i ktoś właśnie z Polaków postanowił udostępnić to dla swoich tam znajomych, przyjaciół za darmo. E, także dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się. Mam nadzieję, że będziemy się też spotykać za jakiś czas w fajnych miejscach na ziemi, e, z fajnymi też partnerami będziemy się zaprzyjaźniać i tak dalej, i tak dalej. Będziemy tworzyć po prostu, e, realizować te swoje prawdziwe marzenia, o których zawsze sobie marzyliśmy. Także dziękuję bardzo. Dobrze, jeszcze raz dziękuję za uwagę, trzymajcie się. Pa, pa. Hej, cześć.